Elo, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście Geon, no i moi drodzy, dzisiejszy odcinek nagrywam oczywiście z yy, Among Us, ale oczywiście w Robloxie. Ten, ten oto odcineczek pojawi się na Geon Chell, znaczy na Geon Plus. No, bo w końcu właśnie Roblox, czyli nowa seria na tym kanale, będzie dokładnie na Geon Plus, więc ja głosuję na czarnego. Chodzi głównie, moi drodzy, o to, że mam dziewiętnaście subskrypcji na kanale Geon Games, więc od razu wam mówię, leć, zasubskrybujcie mi, żeby było dwadzieścia tych subskrypcji. Wtedy będę potężny i będą codziennie może wlatywa-, wlatywały odcineczki, ale to już zależy od was. Jeżeli wy dla mnie coś zrobicie, ja się tym odwdzięczę. Dobrze, tutaj... Yy, kurde, nikogo nie ma. Robimy tego taskę szybko. Raz, dwa. Tak, zawsze cztery było, więc lecimy teraz tu. Yy, tam taskę zrobiłem. A, to za, to za tą ścianą. Dobrze. Spoko. O nie, typ mnie goni. Ale spokojnie, nie będę. <gasps> O kurde. Dobra, nie wiem. Według mnie może to być... No nie wiem. Nie wiem dokładnie kto, ale to musi być ono. To on. To zdecydowanie był on. Zabił i według mnie zgłosił. Był impostorem. Dobra, moi drodzy, pierwsza runda wygrana. Przepraszam za hałasy. Ale no... <clears throat> Mam włączony telewizor i tak dalej, dobra. Okej. Lecimy dalej. I jeszcze serdecznie wam przypominam, że w ogóle codziennie odcineczki będą mogły się pojawiać na tym kanale o... dokładnie o... no nie wiem o której godzinie, ale na pewno będą odcinki rano o dziesiątej, będą po południu o dwunastej lub trzynastej, a wieczorem o dziewiętnastej. Więc to mogę wam zapeł- zapewnić na dwóch kanałach, ale muszę sobie jeszcze ten plan tych odcinków no, zrobić i tak dalej. Więc nie miejcie mi tego za złe, jeżeli nie będzie odcinków codziennie, no ale no wiecie o co chodzi.
Dobra. Lecimy. On fejkuje taska? Fake task. Fake task. Ale może po prostu chciał go w szybszy sposób zrobić, więc nie będę na razie był taki hop siup do przodu, no bo... Dobra, on robi taska, słyszę. Więc lecimy, okej. Okay. Jezu, Jezu, nawet zapom... Jezu, ja zapomniałem, jak się... Dobra. Y, E, L, O... Yellow. F, A, K... Nie. F, F, K, T, A, S, K. Task. Yellow fake task. Więc ja jego oczywiście zgłaszam. Zobaczymy, o co z tym chodzi. Regularnie, tak jak mówiłem, daję ci teraz trzy sekundy, zanim <clears throat> oczywiście S, co tam było? Is Cyan A F K. Dobra. Za chwilę na tego cyjana zagłosuję. Więc spokojnie, moi drodzy. Ja myślę, że to ten, no żółty, fejkował taska według mnie w, w Medbay. Dobra, moi drodzy, więc został ten jeden impostor. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale zamiast kogoś osądzać, możemy wygrać na taski. Więc lecę sobie szybko tego taska któregoś tutaj zrobić i jest szansa, że wygramy. Dobra, moi drodzy, pierwszy task zrobiony. Lecimy teraz do tego drugiego. Cyk, pięknie. Raz, dwa, trzy. O kurde. Cyjan, cyjan, cyjan. Dobra, moi drodzy, zabił mnie, więc...
Ale nie chcesz mówić, czy nie możesz?
Dobra, moi drodzy. <clears throat> Myślę, że zagłosuję na tego cyjana. No nie, kurde.
Kaktus i musisz milczeć, dopóki cię nie odhakuję.
Dobra, moi drodzy. No, niestety przegrywamy to, bo ja nie mogę pisać jako, no, trupielec w Among Us, więc przegraliśmy, ale myślę, że dokładnie za paręnaście sekund my możemy być impostorem i zobaczymy, czy no, będzie coś ciekawego i tak dalej. E, dobra, więc, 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 co ja mogę powiedzieć? No mam dokładnie dziewiętnaście subskrypcji na tym kanale. No kurde, moi drodzy, na kanale Geon Games mam dziewiętnaście subskrypcji. No i fajnie by było, jakbyście mi wbili te dwadzieścia subskrypcji, bo mieliście czas do, do, tych, do tego końca świąt, czyli do trzydziestego pierwszego grudnia, nie wbiliście, ale wbiliście mi dziewiętnaście subskrypcji, co jest bardzo dobrym wynikiem według mnie, bo żaden z youtuberów, których znam, nie miał takiego wyniku. Jeżeli wbijecie mi więcej subskrypcji niż teraz mógłbym mieć, to będzie mega spoko. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Proszę bardzo. I task zaliczony. Jezu, ten pies mi tu szczeka. Boże, przepraszam was, moi widzowie. Dobra, moi drodzy, więc lecimy. Okej, nie wiem. Kto, kto zginął? Dobra, ja nie wiem, na kogo będę głosował.
Wisisz mi jedną czekoladkę.
Dobra, moi drodzy.
Ile razy mam to tłumaczyć? To nie są komiksy.
Przepraszam, że nie odzywam się, ale no ten pies mi tu szczeka i muszę go pogonić.
Ach, prawidłowa nazwa to...
Dobra, moi drodzy, więc... Czemu? Ej, wytyfy. Czemu niby ja?
Jeśli chcecie jeszcze kiedyś mówić, przynieście mi czekoladki!
Dobra, moi drodzy, więc no, takie debile z nich, że widzicie, do czego doszło. Dobra, moi drodzy, yy, zrobiłem tego taska. Możemy wygrać jeszcze na taski. Okej.
Omijali mnie i ignorowali. Ignorowali mnie, choć mogli mnie odkaktusować. Obserwowałam ich, słuchałam, nauczyłam się ich schematów. Wiem, jak myślą, jak się bawią, jakie są
Dobra, moi drodzy, pierwszy, y, kolejny task zrobiony. Y, lecimy. Lecimy, lecimy. O tutaj. Tutaj. O kurde, w co ja weszłem?
A Kit nie ma jeszcze korolek. Koniec, mam już tego dość. Czekaj! Paloma! Przyjacielu, macie ochotę na drzeworolkę?
Dobra, moi drodzy, więc jeszcze parę minutek odcineczka i kończymy. Chociaż mogę już w sumie teraz kończyć. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że wam się spodobał. Jeśli w kolejnym odcinku będę impostorem, to oczywiście nagram. I na dzisiaj to na tyle. Wbijajcie jeszcze na Geon Games, bo tam będzie opening z Brawla. I pozdrawiam was wszystkich. Pa!